Witam wszystkich czytelników Network Magazynu, Maciej Maciejewski z tej strony. Dzisiaj znajdujemy się w hotelu Mazurka, w przepięknym budynku w Ożarowie Mazowieckim. Witam również oczywiście wszystkich Monawiczan, zwłaszcza Polaków działających w tej firmie, bo goszczę tutaj dzisiaj u mnie Sławę Pinderę i jej córkę Annę, no gwiazdy polskiego oddziału MonaVie, a dlaczego tak jest, to się o tym zaraz przekonamy. Sławo, powiedz nam na początku, jak w ogóle się zainteresowałaś tym systemem biznesu M L M, marketing sieciowy? Co robiłaś wcześniej i, i jak się dowiedziałaś o tym, o tych możliwościach?
Wcześniej pracowałam w służbie zdrowia i w momencie, kiedy urodziłam dziecko niepełnosprawne, o które musiałam walczyć, był pewien, był taki moment, że moja córka wymagała bardzo specjalistycznej opieki, ponieważ było to porażenie mózgowe. Dodatkowo jeszcze doszły, jak miała osiem lat, do-, doszły inne schorzenia, bardzo skomplikowane, gdzie lekarze w Centrum Zdrowia Dziecka rozłożyli, rozłożyli ręce. Doktor Wocjan, to jest specjalista, który już obecnie nie żyje, neurochirurg, założyciel Polskiej Dziecięcej Neurochirurgii, powiedział, że wszystko w rękach Boga. Więc musiałam szukać ratunku dla mojego dziecka. I wówczas natrafiłam na y, suplementy. Nie będę tu reklamować żadnej innej firmy.
Czyli, czyli zaczęło się po prostu od chęci y, niesienia pomocy dziecku i, i dostarczenia jej jakichś tam y, odpowiednich suplementów.
Tak. Pomocy dziecku. Suplementów, ponieważ dowiedziałam się, że jest coś takiego, w ogóle nie wiedziałam, co to są suplementy. Teraz wiem, ale wtedy nie wiedziałam, że to są suplementy, tylko wiedziałam, że jest to coś, pani mi opowiedziała, coś takiego, że jeżeli będę podawać dziecku, to no różnie może się zdarzyć, bo ludzie mają po tym efekty. Nie miałam nic do stracenia, dlatego tak zrobiłam, podałam. I okazało się, że wszystkie objawy kliniczne, które miała, podwójne widzenie, wymioty, bóle głowy, to wszystko się wycofało i nie wróciło do dzisiaj. Profesor Wocjan określił jej stan na pół roku życia. Miała wtedy osiem lat.
Ale jednocześnie zaczęłaś działać, zaczęłaś robić M L M.
Tak, dlatego że to, to idzie w parze. Jeżeli zaczniemy stosować produkt z firmy, to niestety, no ale to się samo, nagle samo się staje, że zaczynamy w tej firmie pracować. Dlaczego? Dlatego, że jest to ułatwienie. Każda firma networkowa w ten sposób nam to daje, że Konsumując jej produkt, daje nam możliwość zarobienia. Potem nagle się staje tak i to w, w krótkim czasie, że produkt konsumujemy za darmo, a jeszcze do tego y, zarabiamy, no zależy ile kto pracuje, są tacy co mniej, co więcej, y, zarabiamy. Nieraz, jeżeli ktoś się całkowicie poświęci, tak jak ja, to może zarobić naprawdę bardzo duże pieniążki, może jeździć na wspaniałe wycieczki. Tak jak my z córką do tej pory, jeżeli chodzi o firmę MonaVie, byłyśmy w Stanach Zjednoczonych zaproszone tam.
Moment, moment. A więc robiłaś sobie ileś tam naście lat ten M L M i nagle do Polski wkroczyła, pojawiła się firma MonaVie, nie?
Nie, to nie było tak. Byłam w tamtej firmie i wydarzyła się tragedia, ponieważ osiemnaście lat byłam, bardzo dobrze też weszłam na, na wysoką pozycję, ale niestety mój mąż zginął tragicznie, zostałyśmy z córką same. Wiadomo, po takiej tragedii depresja, więc nie robiłam nic w tej firmie już przez dwa lata. Ale nie odeszłam tak łatwo. Przez dwa lata próbowałam odbudować to, co zbudowałam wcześniej, ale ponieważ firma była na polskim rynku już osiemnaście lat, no niestety to, to nie jest to, ponieważ do kogokolwiek mówiłam, a my to znamy, my to wiemy i tak dalej. No i te dwa lata minęło takiego ponownego odbudowywania. Jak zwykle mówię, <laughs> tak jak w wypadku mojej córki, Panie Boże, pomóż. I wtedy też powiedziałam, Panie Boże, pomóż.
I, i wtedy i już jesteśmy na etapie, że pojawiła się firma MonaVie. Jak to było?
To znaczy nie, nie, nie najpierw nie firma MonaVie, pojawił się Piotr, mój sponsor z Chicago, który, z którym zaczęliśmy rozmawiać przez Skype, przez pisać do siebie, mailować, rozmawiać telefonem.
Mhm.
No i zainteresował mnie firmą MonaVie. Pokazał mi ją w taki sposób, że zrozumiałam, że ta firma to jest firma naprawdę dobra, która ma przyszłość i że warto, warto poświęcić czas, tak jak kiedyś w poprzedniej firmie, i że coś może z tego być. No i tak się zaczęło.
No i powiedz mi, jak wyglądała twoja praca, do czego doszłaś? Bo MonaVie to jest takie, taki niemowlaczyk na dzień dzisiejszy, na polskim rynku przy, przynajmniej.
Tak, my dopiero zaczynamy.
Bardzo duże ma obroty i, i dobre wyniki, osiągnięcia w Stanach, na Zachodzie, a w Polsce to jest dopiero początek. Ale ty już jesteś na samej górze, można powiedzieć. Powiedz mi, jak, jak, jak to zrobiłaś? Daj jakieś wskazówki ludziom.
Jak to zrobiłam? Przede wszystkim, tak jak w poprzedniej firmie, tak w tej, najważniejsze są marzenia i cel. Jeżeli ja mam marzenia, w każdym przypadku, tak samo jak córki, marzyłam, żeby chodziła na własnych nogach, żeby nie jeździła w wózku inwalidzkim i dążyłam do tego. Nie czekałam, że zdarzy się cud. Cud się zdarza. Jeżeli my popracujemy, to i cud się zdarzy. Zawsze w każdym wypadku musimy pomóc sobie i temu, czego oczekujemy. Systematyczna praca. Praca z ludźmi, sponsorowanie. To nie jest tak, że, że Do kogo bym nie powiedziała o MonaVie, każdy się do mnie zapisuje. Nie. Ludzie się zniechęcają na samym początku, ponieważ wchodząc do firmy, zwłaszcza ci, którzy po raz pierwszy wchodzą, jest coś takiego, że od-, mają odmowy. Mają odmowy, odmowy, ileś osób im odmówi i oni rezygnują. A ja uważam, że nie. Zawsze porównuję to z grzybobraniem. Bierzemy koszyk, idziemy do lasu i co? Natrafiamy na jakieś muchomory, na jakieś yy, grzyby, które się rozpadają i tak dalej, robaczywe i co? Bierzemy koszyk, zawracamy? Nie, idziemy dalej. Idziemy dalej, patrzymy, tu kozaczek, tu maślaczek, tu jakaś kureczka. No i to co?
Prawdziw- o, prawdziwek!
O, rarytas! I tak samo tutaj. Yy, mamy różnych ludzi w networku. Jedni, jedni przyszli na troszeczkę, na pół etatu, na ćwierć etatu, mają y, niskie emerytury i każdy jest zadowolony z tego, co zarobi na swoim poziomie. Jeżeli ktoś chce się wybić, w każdym momencie może. I błędne jest to, że na przykład y, mówią, jesteś wysoko, ponieważ byłaś pierwsza. Nieprawda. Jest u nas, są jeszcze osoby, które już mnie dogoniły, mimo że dużo później przyszły, a nawet przegoniły.
I ktoś dzisiaj może wejść do firmy i cię przegonić, jeżeli będzie charyzmatyczny.
Tak, może, jak, jak najbardziej może być lepszy i, i ja po prostu, no ja dalej będę ciężko pracować po to, żeby, bo mam marzenia jeszcze większe, cel mam jeszcze wyższy i będę bardzo, bardzo mocno pracować, ale może się znaleźć ktoś lepszy, kto pójdzie szybciutko jak petarda w górę i życzę mu tego.
A powiedz mi, Sławo, taką sprawę, jeśli chodzi o mm, takie techniki sprzedażowe, takie już bardzo, y, bardzo trudne sprawy, jeśli chodzi o M L M. Czy ty to przeniosłaś z tych, z tych piętnastu, osiemnastu lat wcześniejszych mm, zajęć w M L M, czy tutaj od początku ktoś cię tego uczył, czy cały czas są u was szkoleniowcy, którzy was uczą nowych, nowych technik, nowych, nowych działań?
Tak, y, mamy, mamy cały czas szkolenia. Mamy szkolenia cotygodniowe y, w internecie. Przez internet. Y, mamy szkolenia, spotykamy się właśnie tak jak tutaj teraz na takich szkoleniach. Spotykamy się również y, w takich na regionalnych spotkaniach w większych miastach, grupami. Także tutaj no jest, jest bardzo dużo wewnętrznie, spotkania domowe, spotkania miejskie, także dużo jest szkoleń. Poza tym jest duża literatura, ciekawa literatura, są płyty, są nagrania, bez przerwy coś nowego. I tutaj jeżeli chodzi o te materiały, to mamy naprawdę bardzo, bardzo duży wybór, także każdy mógłby coś dla siebie znaleźć.
Czyli cały czas edukacja, edukacja.
Cały czas, cały czas.
A powiedz mi jeszcze, Sławo, taką sprawę, bo twoje zarobki na twojej pozycji już wyglądają bardzo fajnie, są na dobrym poziomie, nie musisz się niczym martwić. Jak wygląda normalny dzień Sławy? Ile ty przeznaczasz na tą pracę godzin mniej więcej? Czy, czy, czy to się haruje od rana do wieczora? Jak to wygląda?
Może ja powiem tak, porównam do normalnego etatu.
Jeżeli pracujemy na normalnym etacie, to wygląda ciągle tak samo. To się powtarza, powtarza, powtarza. No i wiadomo, i te pieniążki są takie same, takie same, one prawie że nie podskakują do góry. Tutaj w networku jest troszeczkę inaczej. Jeżeli się przyłoży na samym początku i tak naprawdę przyciśnie, to później można odpoczywać i, te, i zbierać plony nie tylko to samo, co się zarabia, ale i więcej. Także tutaj, tutaj właśnie jest ta różnica, że ważne są te początki.
Na etacie choćby nie wiem, ile człowiek z siebie dał, to zawsze będzie to samo, a tutaj im bardziej człowiek jest charyzmatyczny, konsekwentny, tym więcej zarobi.
Tak, oczywiście. Yy, tak, poza tym my tutaj wstajemy, o której chcemy, idziemy spać, o której chcemy, pracujemy w takich godzinach i w takich dniach, kiedy my sobie to wyznaczymy. Następnie w porównaniu do etatu urlop. My czekamy cały rok, jeżeli jesteśmy na etacie, na ten urlop. Tutaj ja mogę sobie robić, jeżeli wejdę na wysoką pozycję, jeżeli sobie już ten taki stabilny dochód pasywny wypracuję, to ja mogę sobie nawet półroczny urlop zrobić. Z tym, że ja go nie zrobię, bo ja kocham network i kocham pracować w networku, więc nie, nie umiałabym siedzieć bez, bez networku, nawet w czasach bym pracowała. A można.
Można. Chciałem Cię jeszcze, Sławo, zapytać o sam produkt, bo bardzo różne są opinie na rynku na ten temat, bardzo kontrowersyjne, zwłaszcza wśród tych ludzi, którzy są w konkurencyjnych firmach dla MonaVie. Mówią, że to jest zwykły soczek, który nic nie daje, jest bardzo drogi i, i dzięki temu można robić M L M. Powiedz mi, jak on wpływa na człowieka? Czy, czy zauważyłaś wśród ludzi, którzy go konsekwentnie piją, piją jakieś, jakieś, jakieś zmiany i czy, czy, czy oni sobie to chwalą?
Tak, jeżeli chodzi o, o produkty MonaVie, wszystkie z nich, każdy jeden ma działanie, dlatego że ludzie opowiadają o sobie. Jeżeli na przykład ktoś nowy zaczyna pić, mówi tak, słuchaj, a ja mam to, jakieś tam skorzenie, czy to mi pomoże? Ja mówię, ja nie wiem, ty mi potem powiesz, jak będziesz pił. Potem przychodzi tak, miałem to, nie mam tego, miałem to, nie mam tego. I na tym mamy te y, właśnie sprawdzian, czy to działa, czy nie. I to jest najważniejsze. Nie może nam powiedzieć nikt, kto tego produktu nie próbował, że on nie działa. I taki ktoś, kto mówi, że to jakiś zwykły soczek i tak dalej, zapraszam, chętnie poczęstuję, nawet podaruję taką buteleczkę, żeby sobie popił. I wtedy on mi powie, czy to działa.
Ostatnie pytanie, Sławo. Plany na przyszłość. Czy zamierzasz osiąść na laurach, czy będziesz dalej pracowała?
Nie, na pewno, na pewno.
Co chcesz osiągnąć konkretnie z MonaVie?
Oj, moje plany są bardzo wielkie. Tak mi się marzy taki czarny Mercedes.
Chcesz być polskim, polskim i, i kobiet, polskim Brigiem Hartem chcesz być?
<laughs> Czarnym diamentem, może więcej. No, pewnie, że dlaczego nie? Dlaczego nie?
To teraz zapytamy twojej córki Anny, najważniejszej tutaj osoby. Co myślisz o tym, o, o tym, czym się zajmuje twoja mama, jak to wygląda, czy jeździsz z nią wszędzie?
E, tak, oczywiście jeżdżę na każde spotkanie z MonaVie, z mamą, ile oczywiście jestem, jestem w stanie, bo czasami, czasami po prostu e, choroba, choroba mi nie pomaga. I myślę, że MonaVie daje nam dużo radości przede wszystkim i e, daje nam w życiu taki, taki, mm, takie uczucie ruchu, czego jeszcze coś się dzieje, nie ma, nie, nie, nie stoimy w miejscu, nie wpadamy w żaden taki marazm.
Czyli na jakimś seminarium dużym nie masz wrażenia, że jesteś na koncercie Rolling Stonesów w latach sześćdziesiątych, gdzie fruwają marynarki, tylko traktujesz to jako normalny, poważny biznes.
Tak, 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 tak.
Dziękuję paniom za...